Co najbardziej chamskiego ktoś zrobił w moim domu? Moja szwagierka z uśmiechem na ustach dała mojej trzyletniej córce coś, co prawie ją zabiło. A potem powiedziała wszystkim, że przesadzam z tą całą alergią i lubię dramaty. A wszystko to wydarzyło się przy stole, w środku rodzinnej kolacji, gdzie miało być bezpiecznie i spokojnie. Lisa nigdy mnie nie lubiła, od kiedy zaczęłam spotykać się z jej bratem. Zawsze miała złośliwe komentarze, zawsze kwestionowała wszystko, co mówiłam, a kiedy mała dostała poważną alergię na orzeszki ziemne, Lisa zaczęła opowiadać wszystkim, że to moda i że teraz każda matka coś sobie wymyśla, żeby być ważna. Potrafiła specjalnie przynieść ciastka z orzechami i udawać, że nie wiedziała. Przewracała oczami, gdy sprawdzałam etykiety i kilka razy nawet powiedziała, że niektóre dzieci po prostu udają, bo matki je tego uczą. A wtedy zaczęłam spisywać wszystko, co mówiła. Każdą złośliwość, każdą aluzję, każdą groźbę, bo miałam złe przeczucia. I miałam rację. W Święto Dziękczynienia pierwszy raz zgłosiła się do pomocy w kuchni, co od razu wydało mi się podejrzane, ale zanim zdążyłam coś sprawdzić, usłyszałam kaszel, potem płacz, a potem ten świszczący dźwięk, którego każda matka z dzieckiem uczulonym na orzeszki boi się najbardziej. Wbiegłam do salonu i zobaczyłam moją córeczkę z sinymi ustami i spuchniętą twarzą. Ledwo łapała oddech, a Lisa stała obok z miną, jakby właśnie coś wygrała. Zapytałam, co jej dała, a ona spokojnie odpowiedziała, że tylko kilka orzeszków z tacy, bo chciała sprawdzić, czy to naprawdę alergia, czy tylko mój wymysł. Drżącymi rękami podałam jej zastrzyk, który zawsze noszę przy sobie. Mój mąż już dzwonił po karetkę, a Lisa mówiła wszystkim, że mała tylko udaje, bo tak ją nauczyłam. Ratownicy przyjechali w ostatniej chwili i musieli pomóc jej oddychać jeszcze u nas w domu, bo było naprawdę źle. Pokazałam policji wszystkie moje notatki, wszystko, co mówiła wcześniej, i gdy usłyszeli od niej, że chciała tylko udowodnić, że nie kłamie, zrozumieli, że zrobiła to specjalnie. Lisa została zabrana przez policję, dostała karę więzienia i musi zapłacić wszystkie rachunki za leczenie. A mój mąż? W końcu przejrzał na oczy i powiedział, że Lisa nigdy więcej nie pojawi się w naszym domu. Moja córka wyzdrowiała, ale od tamtej pory za każdym razem, gdy idziemy do kogoś w gości, patrzy mi w oczy i mówi: to, mamo, sprawdź to jedzenie jeszcze raz. A i wiem, że tamten dzień zostanie z nami na zawsze.